Dosyć, przestańcie! Powiedziałam, przestańcie! <laughs> Co się z wami znowu dzieje?
No bo on żłopał z mojego wodopoju!
Nie jest podpisany.
Właśnie, że jest!
Wodopój Buforda.
Clem, co się stało z miejscem, które ci znalazłam? Znów je zgubiłeś?
Nie, mam mapę, którą mi narysowałaś. Tu jest miejsce do picia, obok miejsca do spania, a tu miejsce do siedzenia, moje miejsce do kopania, miejsce, w które rzucam ziemię, kiedy skończę kopać.
Więc w czym problem?
Bo nie było pogody na kopanie.
Chodzi mi o miejsce do picia.
Wyschło do samego dna.
Och, świetnie. Chodź, poszukamy innego.
Ale Jagoda, a jeśli ono też wyschnie, to co?
Nie bój się.
Założę się, że wyschnie. Mam największego pecha na całym świecie.
Zaufaj mi.
Ufam ci, Jagodo Lee. Mówię tylko, że babcia Niedola lubi narobić mi w kieszeń.
No to będzie musiała to robić gdzie indziej, bo ja będę pilnowała twojego miejsca do picia.
Załatwione, szefie! Wysuszyliśmy to koryto do dna!
To wcale nie jest takie śmieszne. Tyler?
Przepraszam.
Jak we śnie widzi je tylko Jaga, to z nią mocują się duchy. Przez całe dnie z nimi sprawnie się zmaga i bestie złe ciągnie za uszy, ciągnie za uszy. Hej, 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 hej! Nie dorównasz jej! Hej, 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 hej! Nie dorównasz jej! Za rogiem czyha duch i duchów para, a za plecami szczerzy zęby poczwara. Więc Jaga wie, że musi działać, że musi działać.
Podwójne życie Jagody Lee.
Hej, hej! Nie zatrzymasz jej!
O co walczymy?
O, mówiłam, że powinniśmy przyjść wcześniej.
Dzięki, stary.
Nie ma za co.
Odrzuć mnie! Odrzuć mnie!
Najgorszy surfing w życiu.
Ej, Kranar! Mała pomoc!
Jak trzymasz widelec do grillowania, wsuń palec o tak pod kciuk.
Tato, tato, przecież wiem.
Synu, nie można przyspieszyć grillowania. Wiem, bo kiedyś tak zrobiłem. Nawet nie umiem zliczyć, ile kotletów <laughs> zmarnowało się przez to. <clears throat> A teraz ugnij nogi w kolanach.
Rety, Jody! Widzę, że ochronę przed słońcem potraktowałaś bardzo poważnie.
Ostrożności nigdy za wiele. Mam mleczko z filtrem 65 plus 85 na ramiona, 230 na nos i uszy i 412 pomiędzy palcami rąk i nóg, a na wypadek, gdyby słońce zrobiło się bardzo ostre.
Uff. Mentor, po co ci ten krem z filtrem? Masz futro.
A niby jak mam sprawić, by wzmiankowane futro było miękkie jak pupa bestii Redondo? Spójrz na mnie. Mam 600 lat, a nie wyglądam na więcej niż 575.
Świr.
Cicho, jestem cudny.
Stary, daj się zakopać, co? Obiecuję, że tym razem nie zasypię ci głowy.
No, nie wiem. A co z mewami? Te ptaki mogą zacząć nagle pikować, wydubią mi oczy i zjedzą włosy. Nie, nie. I wolę nie myśleć o ich kupach.
Wolniej, nie popędzaj. Wyznacz sobie rytm. I przewrót! Tak, tak! O, muszę zrobić zdjęcie. Trzymaj widelec tak, jak ci pokazałem.
Cześć, Denis.
Cześć. O kurczę!
Nie szkodzi, synu. Mnie za pierwszym razem zdarzyło się to samo. Cóż, kolej rzeczy, synu. Kolej rzeczy. Czy ktoś chce pizzę?
I co, jesteś zadowolony z tego kremu?
Nie, nie, nie potrzebuję pomocy, ale bardzo dziękuję, że pytasz. Jagoda, a co ty tutaj robisz?
Nic! I to jest właśnie cudowne! Przez cały dzień ani jednego alarmu.
Miejże litość, bo zapeszysz. To od miesięcy nasz pierwszy wypoczynek, a ty kusisz los swoim bezmyślnym gadaniem.
Mentor, wyluzuj, jesteś taki przesądny.
Jestem praktyczny. Jagoda, żyjemy w magicznym mieście i czegoś takiego jak przesądy nie możesz traktować lekko. Musisz to odczynić. Skacz na jednej nodze, zrób obrót i spluń, a potem...
Nic się nie wydarzy. Patrz, wszystkie potwory z miasta opalają się. Który miałby narobić kłopotów?
Staruszku, zdawało mi się, czy mówiłeś, że tutaj jest woda?
Bo jest, różdżka nie kłamie.
Lepiej, żeby tak było. Butelki z orchidejowską, niebiańską, krystaliczną, wysokogórską, naturalną, musującą wodą nie napełnią się same.
Różdżko, udało się.
I kto tu jest przesądny, co? Jeżeli ci mówię, że...
I to ma być ten wielki alarm? <laughs> Ktoś butelkuje wodę.
To nie jest taka zwyczajna woda, tylko magiczna.
Chłopie, daj mi trochę!
O!
Lecę w górę! O! O!
Skąd oni mają magiczną wodę?
O, to straszne. Złamali magiczną pieczęć między naszym światem a podwodnym królestwem Akwalandią.
Czekaj, czekaj, czekaj! To jest jakieś podwodne królestwo? Ja się dopiero teraz o tym dowiaduję?
Akwalandia znajduje się dokładnie pod Orchidejowem. Tutaj przykryta jest kopułą wypełnioną magiczną wodą. Jeśli ci ludzie będą dalej wypompowywali wodę z Akwalandii, miasto straci wyporność, co spowoduje, że Orchidejowo, które jest dużo cięższe, obróci się wokół swojej osi.
Ale klawo!
Wcale nie klawo, na psi ogon potopimy się.
Pozwól, że zgadnę. Muszę tam popłynąć i wszystko naprawić.
Kurczę, akurat kiedy wyschły mi włosy.
Jaga, chcesz spróbować?
Skrzela, dałeś mi skrzela! O, fuj!
Wolałabyś wstrzymywać oddech przez cały czas trwania misji?
Daj mi, daj mi trochę.
Jak już tam będziesz, znajdź króla, bo tylko on ma moc naprawiania magicznej pieczęci. I bądź ostrożna, Akwalandia jest bardziej niebezpieczna niż cyrk na niebie.
To jest i jakieś podwodne królestwo i cyrk na niebie? Raju! Zaraz jeszcze mi powiecie, że istnieje całkiem inny wymiar zrobiony z lodów. Co z was za ludzie?
Postaramy się ich powstrzymać przed dalszym wypompowywaniem wody. Miej na względzie, że my to ośmioletni chłopiec i pies. Zrób to szybko.
Wygląda na to, że mamy wizytację.
Wizytację? Witaj, wizytatorko, we wspaniałej krainie Akwalandii. Jestem potężny król Agatorius, władca podwodnej krainy, obfitującej w przyjemności i cuda.
O, jesteś królem? Świetnie, muszę z tobą porozmawiać.
<laughs> Tak, tak, miła wizytatorko. Będzie dużo rozmawiania i radowania się, ale najpierw poucztujemy.
Ale ja naprawdę muszę...
Ucztujemy! Wybacz mi, jadłem lekki lunch.
Wiesz co, nie byłoby źle, gdyby orchidejowo było pod wodą. Poważnie. Mógłbyś wszędzie pływać, nie musiałbyś się kąpać, a zamiast do łazienki zacumowałbyś gdzieś i... Stójcie! Stójcie, stójcie, stójcie! Stop! Nie wolno wam tu wiercić, nie możecie!
Czemu? Już nie mogę. Nie jesteś jednym z tych protestujących, co?
Tak, tak, jestem. Protestuję.
Z jakiego powodu? W czym przeszkadza szukanie wody?
Chwileczkę.
Kto dał ci ten numer?
Ofelia? Tu Raju Lee. Masz ochotę wpakować się w kłopoty?
Zawsze.
Dość tyranii i ucisku! Ci robotnicy pogwałcili zasady prawdy i sprawiedliwości i wyzyskiwali nie tylko siebie, ale również swoich współtowarzyszy niedoli.
Ona mówi zupełnie od rzeczy.
Kogo to obchodzi? Władza dla ludu!
Ho, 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 brawo, to jest cudowne! Ha, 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 tak! O, złapał mnie skurcz.
O, wasza wysokość, wszystko pięknie, ale naprawdę muszę z tobą pomówić.
Jagoda, dobrze wiem, co masz mi do powiedzenia.
Tak?
Jeszcze raz! Jeszcze raz!
A więc naszym obowiązkiem jako przykładnych obywateli planety Ziemia jest powstrzymać zniszczenie.
Co oni właściwie niszczą?
Ależ nic! My tylko chcemy butelkować wodę!
Zadrwiłeś ze mnie? Roger! Zwijaj transparent, idziemy!
Nie, czekaj! Nie, nie możecie iść, bo ci ludzie... Oni wysuszą orchidejowo na pieprz!
Prawdę mówiąc, Raju, orchidejowo ma roczne opady deszczu na poziomie 93,6 cm, co czyni z nas jedno z najbardziej mokrych miejsc na wybrzeżu Stanów, więc naprawdę nie ma szansy, żeby zabrakło nam wody.
Roger! Pośpiesz się!
Chłopcy, zaczynamy pompować!
Bekające ślimaki! One żyją w tym lesie. Tak! I jeśli zabierzecie im wodę, to wtedy przestaną bekać i umrą!
Nic nie mogę znaleźć w sieci o tych bekających ślimakach. To musi znaczyć, że są naprawdę rzadkie.
Ratować bekające ślimaki! Ratować bekające ślimaki!
To jest jakiś koszmar!
Wszystko w porządku, Tyler. Byle się o tym nie dowiedziały media.
Ogar de la Toja na żywo z miejsca, gdzie zakłady niebiańska, krystaliczna, wysokogórska, naturalna, musująca woda źródlana próbują zniszczyć bekające ślimaki.
Ludzie, kupujcie t-shirty z bekającymi ślimakami!
Dlaczego krab został wyrzucony z Akwalandii? Bo był stanowczo zaskorupiały!
Zaskorupiały! Ha, ha, ha! Podoba mi się! On ma skorupę, rozumiesz?
Dlaczego nie opłaca się zabrać Akwalandczyka na obiad? Bo pije jak ryba! Jak ryba!
Ryba! Ha, ha! Uwierzysz, bo on... Ha, wyborne! Ha, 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 ha!
Dobra, dosyć tego! Całe wasze miasto jest w niebezpieczeństwie! Jeśli natychmiast nie porozmawiamy, wszyscy w moim i w twoim świecie umrą!
Jeju, umiesz popsuć zabawę.
I jeśli tego nie naprawimy, cała wyspa się obróci. Orchidejowo znajdzie się pod wodą, a wy na powierzchni.
Tylko to oto berło Haltana ma moc naprawienia magicznej pieczęci.
Ach tak, świetnie, chodźmy.
Oszalałaś? Zabiłbym za życie na powierzchni.
Ale żyjesz pod wodą we wspaniałym mieście.
Wspaniałym? Wspaniałym? Takie życie to jest do bani. Nie da się zapalić świecy. Masz zmacerowane dłonie, spróbuj zrobić tako. Wszystko się rozpada i wszystko pleśnieje, wszystko. Śmiało, powąchaj moje włosy.
Ale jeśli wyspa obróci się, wszyscy w Orchidejowie utoną.
Wszyscy musimy się czegoś wyrzekać. Co ja u licha robię? Przecież mam od tego ludzi. Do zobaczenia po drugiej stronie, mała.
Ponownie witam w orchidejowskim lesie, gdzie mieszkańcy z całego miasta przyszli wesprzeć bekające ślimaki.
Ślimaki to też ludzie! Może nie jesteśmy oślizli i ohydni i nie rozpuszczamy się w soli, ale wszyscy bekamy!
Jesteśmy tu po to, żeby postawić tamę uciskowi, który od wieków ciąży nad tymi biednymi stworzeniami.
Śluzaki rządzą!
Ślimaki, głupku.
Śluzaki, kobieto, śluzaki!
W zasadzie Ofelia oba należą do gromady gastropoda. Zdumiewające, że wszystkie były dwubocznie symetryczne, a prawie wszystkie współczesne gatunki przechodzą proces zwany spiralnym skręceniem.
Na całym świecie artyści przyłączają się do zbiórki pieniędzy na tę ważną sprawę.
Lepkie ciało masz, kręgosłupa ci brak. Czy ci szczęście chociaż raz dał świat?
Gdy masz żal,
to pełznij w dal.
Prawie śpi, głośno czknij.
Niech wspólny rytm łączy nas, bo bekacie jak nikt cały czas. Póki się da, bekajcie od serca co dnia.
To wielkiej miłości znak, że wyrosła w nas.
Jak kwiat.
Nigdy nie przebijemy się przez te dzieciaki.
Różdżka słyszy, że potrzebna wam pomoc.
Trzymajcie się wszyscy! Obraca się!
Ryan, Matylda, natychmiast wkładajcie swoje cementowe buty!
Nadchodzą słoneczne dni! Krem z filtrem? Krem z filtrem! Mam nadzieję, że jest wodoodporny. Hej!
Co zrobiłaś z dziurą różdżki?
Nie martw się, staruszku, wykopiemy drugą.
O nie, nie wykopiecie. Kiedy ludzie wybrali mnie na burmistrza, przysiągłem strzec praw każdego z nich. A dzisiaj obejmuję tą przysięgą także bekające ślimaki Orchidejowa, bo ogłaszam tę ziemię siedliskiem bekających ślimaków. Nie będzie żadnych nowych odwiertów. Nie dzisiaj, nie jutro, nigdy więcej.
Niech wspólny rytm łączy nas, bo bekacie jak nikt cały czas.
Doskonała robota.
Wszystko dobrze?
Tak, w porządku. Co to jest u diabła?
Nie pytaj.
Czekajcie, myślę, że coś czuję. Czujecie to? O tak, o tak, zdecydowanie się obracamy.
Zapomnij, idę na tako.
Przegapisz to! Będą suszarki do włosów i pranie na sucho, i klimatyzacja. A może się obróci, jak podskoczymy wszyscy razem na trzy. Gotowi? Raz, dwa, trzy! I ludzie, skaczcie!
Co zrobiłaś z dziurą różdżki?